O. Nakładamy kotleciki na rozgrzaną patelnię, na której jest olej. Formujemy takie coś w stylu owala, ale co nam wyjdzie, to będzie.
A ile łyżek oleju?
No tak, żeby było patelnia cała zalana olejem. Po chwili sprawdzamy, czy kotleciki są usmażone. Nie, jeszcze nie. Jak będą miały taki brązowy lekko kolor, odwrócimy na drugą stronę. Też na drugiej stronie, żeby był lekko brązowy kolor ze smażenia. Następnie przykrywamy folią aluminiową i zostawiamy na około 2 minuty. Na małym gazie. Życzymy smacznego.
Smacznego, naprawdę.
Oj, przepraszam. Obracamy. Delikatnie, używając
O, właśnie taki kolor powinien być.
łyżki albo drugiej łopatki. Obracamy na drugą stronę. Kiedy już z drugiej strony kotleciki będą podsmażone na lekko brązowy kolor, to sprawdzamy. Przykrywamy patelnię folią aluminiową, tak niezbyt szczelnie. Zmniejszamy gaz na mały. I 2 minuty niech te kotleciki po prostu się dosmażą w środku.